Współczesny człowiek ciągle obcuje z mediami. Media są wokół nas, my jesteśmy w mediach. Niewątpliwie są one dla nas wielką pomocą, ale również i zagrożeniem. Stąd też pomysł zorganizowania konferencji pod nazwą Etyka mediów jako gwarancja bezpieczeństwa człowieka, zagrożenia i wyzwania w krajach Trójmorza, realizowanego przez Instytut Dziennikarstwa, Mediów i Komunikacji Społecznej Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w ramach projektu dofinansowanego ze środków budżetu państwa. Serdecznie zapraszam w trosce o bezpieczeństwo każdego z nas.